Witam Państwa bardzo serdecznie. Plantacja cebuli z siewu wiosennego jest akurat podlewana. Zaraz Państwu pokażę, jak wygląda. Tak wyglądają rośliny. Tutaj cały czas mamy teraz włączoną deszczownię. Deszczownia podlewa. Proszę Państwa, zrobiło się rzeczywiście dość sucho po takim upalnym końcu zeszłego tygodnia. Producenci podlewają. Jeżeli chodzi o ochronę, trzeba uważać na bardzo na mączniaka rzekomego, żeby tutaj nie nastąpiły jakieś infekcje. Nie ustaliłem z producentami, jak to było opryskiwane, ale wydaje się, że to, co można stosować na mączniaka, macie Państwo Infinito, macie Państwo Carial Star, macie Państwo Cabrio Duo. Są jeszcze produkty, które zawierają cymoksanil ewentualnie, także któryś z tych produktów trzeba wykorzystać i pamiętajcie Państwo, opryskujemy tak naprawdę raz na pięć dni przy takiej pogodzie, kiedy jest chłodno, kiedy jest wilgotno, bo taka pogoda właśnie jest. Jest trochę stymfylium też, są, są pojedyncze liście, jest trochę pozasychanych końcówek liści, które są zaschnięte z powodu bardzo upalnego słońca, ale też na tej plantacji, proszę Państwa, ponieważ wykopałem jakąś tam roślinę, zaczyna się różowienie korzeni i należałoby teraz zrobić zabieg produktem Polyversum, właśnie się podlewa, więc jest, będzie dobry, dobry czas na to. sto pięćdziesiąt gram Polyversum w dużej ilości wody, opryskiwane nad ranem na dużą rosę, żeby spłynęło pod rośliny, więc trzeba będzie ten zabieg wykonać. Trzeba pamiętać tylko, że grzyb Pythium oligandrum, który jest zawarty w Polyversum, nie lubi być pryskany na powłokę z fungicydów, więc należałoby zrobić jakąś przerwę karencyjną, około tam pięciu siedmiu dni przynajmniej, żeby tego grzyba po prostu nie zniszczyć. Jeżeli chodzi o nawożenie, tutaj nawożenie na tym polu jest skończone i można ewentualnie zrobić jakieś nawożenie dolistne. Myślę, że w tej fazie cebuli, kiedy rosną główki, nawóz, który zawiera w granicach dziesięć do dwunastu procent azotu, ponad trzydzieści procent potasu, można tutaj wykorzystać. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.